Udało się, mamy to. Finał projektu realizowanego przez kilka lubelskich uczelni. Koordynatorem była nasza uczelnia WSPA, Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Studenci robili plansze, na których zaprezentowali projekty woonerfów, czyli zielonych przestrzeni w mieście. Wielka rzecz dla miasta, wielka rzecz dla studentów, ogromna korzyść dydaktyczna i praca ze społecznościami lokalnymi. Tak chcemy pracować, tak chcemy uczyć.
Doceniamy, że Wyspa zaangażowała również cztery inne uczelnie, studentów różnych uczelni, żeby stworzyć fantastyczny efekt pracy na ulicach Targowa, na ulicy Kościuszki. Dla nas, jako dla miasta, bardzo ważna jest praca międzysektorowa, ważna jest współpraca z Miejskim Konserwatorem Zabytków, z Wydziałem Zarządzania i Mobilności, z nami jako referatem akademickości. Bardzo doceniamy, pokazujemy, że w taki sposób my też jako urzędnicy słyszymy i uwzględniamy potrzeby studentów. Dla nas jest super, że studenci też mieli możliwość zobaczyć, jakie są zasady funkcjonowania miasta, z jakimi wyzwaniami i problemami my jako urzędnicy musimy się mierzyć na co dzień i bardzo doceniamy, dziękujemy za zaangażowanie i super efekt. A myślę, że wisienką na torcie będzie, jeśli uda nam się zrealizować przynajmniej jeden projekt zaproponowany przez studentów, więc do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.
Projekt Laboratorium Zieleni Miejskiej to była na, dla nas wyjątkowa okazja do pracy w mieście, w naszym mieście, do zmiany czegoś w naszym mieście. Jeżeli chodzi właśnie o nasze pomysły w kontekście, w kontekście tego projektu, to chcieliśmy bardzo otworzyć tą ulicę na miasto, jak i ten plac. W tym momencie nie jest to miejsce, które zachęca do wejścia. Zastosowaliśmy ideę woonerfu, ujęliśmy tutaj dużą ilość miejsc do odpoczynku, dużą ilość miejsc zielonych, dużą ilość nasadzeń, co umożliwia pracę w tym miejscu, odpoczynek, a także daje dużo cienia, którego w naszym mieście zdecydowanie brakuje.
Projekt Laboratorium Zieleni Miejskiej miał mieć charakter właśnie interdyscyplinarny. Była to platforma takiej wspólnej pracy nad przestrzeniami miejskimi między różnymi lubelskimi uczelniami. To właśnie ten wymiar interdyscyplinarności, tej, tego podejścia z różnych wymiarów, tej wieloaspektowości dało chyba najlepszy feedback studentom, którzy mogli zderzyć swoje pomysły z osobami, które widzą to w inny sposób, mogli skorygować widzenie pewnych przestrzeni tylko przez pryzmat swojej specjalności. Mogli dostrzec to innymi oczami. Dla nich też ta współpraca, to nawiązanie relacji, to poznanie też innych osób może zaowocować w przyszłości i mamy nadzieję, że to jest pierwsza część, a będzie to jeszcze kontynuowane.